Uwaga, uwaga, Mike wygrał właśnie konkurs na najlepszego sobowtóra Elvisa.
Tak? Och, to ty. O, o. To hmm, bardzo miło znowu cię zobaczyć.
Tak się zastanawiałem, hmm, jak mógłbym zaciągnąć cię do łóżka. Czy moglibyśmy chwilę porozmawiać?
Nie wiem, czy w ogóle mamy o czym rozmawiać.
No więc, maleńka, spod jakiego jesteś znaku?
Okrągłego.
Proszę?
Wiesz, jak znak stop.
Posłuchaj, w, w sprawie poprzedniej nocy. Ja tylko chciałem powtórzyć, że nie jestem gejem. Przynajmniej osobiście.
Posłuchaj, zrobiłeś to, co zrobić chciałeś, a ja nie chcę o tym rozmawiać. Rozumiesz?
Ale ja, cóż, jak uważasz? Dawno nie widziałem twojego hmm, dystyngowanego towarzysza. Czy u niego wszystko w porządku?
Tak, w najlepszym porządku. Uwaga, nadchodzi.
Mam nadzieję, że dobrze jest mu. Rany, widzieliście kiedyś lepszą sztuczkę od tej laleczki?
Dobrze, dobrze, wypoczywa. A więc to szantaż.
Mam coś, co jak sądzę może cię zainteresować.
Cholera, ta przeklęta polisa ubezpieczeniowa. Słono teraz za nią zapłacę. Ależ tak, to moje. Jestem tego pewna. Dziękuję ci za zwrócenie mi mojej własności.
Hmm, tak sobie myślałem, że no wiesz, za coś tak specjalnego jak to mógłbym oczekiwać od ciebie jakichś takich bardziej wylewnych podziękowań. Jak chociażby seks.
Och, nie wydaje mi się, abym miała cokolwiek, co mógłbyś chcieć.
O, wydaje mi się, że masz mnóstwo tego, co mógłbym chcieć.
Myśl, myśl, jak tu się pozbyć tego gnoma. Nic nie przychodzi mi do głowy.
Co ty na to, żebym wszedł do środka? Twojego skarbca.
Dobrze zrozumiałam. Wiem, czego ode mnie chcesz. Larry, jeśli ci to dam, to nie chcę nigdy więcej cię widzieć, rozumiesz? Nigdy więcej. I na tym się skończy nasza znajomość. Capisci?
Ona chce, żebym się z nią kochał i nie chce, żebym do niej później dzwonił. Uuu, dzięki ci, panie, za twe hojne dary. Czytasz w moich myślach, ponczuszku.
Uch, dobra, poczekaj tu na mnie.
Kurczę, no żeby ją zdobyć, facet musi chyba stanąć na głowie.
Dobra, Larry, z reguły nie trzymam gotówki przy sobie, ale to jest więcej forsy niż pewnie w ogóle widziałeś w całym swoim życiu. A teraz zrywka stąd, chłopaku. Strzałeczka!
Co to jest? Pół miliona dolarów? Ale ja chciałem zaliczyć.
Tu trzymane są kręgle po tym, jak zostały na niższym pokładzie wystrugane przez bobry. Potem wyszlifowane przez... A, po co ja ci opowiadam o procesie powstawania kręgli? Wystarczy powiedzieć, że to są kręgle. Świetny pomysł. Otwierasz drzwi i rozpylasz dezodorant w całym pomieszczeniu. Nieźle czesze. Ten certyfikat mówi, że jesteś właścicielem pięciu milionów akcji firmy Boneco Transportation. Z racji, że wszystkich akcji jest zaledwie dziesięć milionów, oznacza to, że jesteś grubą rybą. Teraz będzie się dopiero działo.
Teraz musi się udać. Jestem najlepszy.
Uwaga, uwaga! Larry Laffer wygrał właśnie konkurs gry w kręgle, uzyskując rekordowy wynik trzystu punktów. Gratulujemy, Larry, co za kule, a jaka ręka!
Kawior dwa tysiące to coś dla miłośników jajek zajeżdżających rybą.
Najwyraźniej posypały się tutaj głowy. Ta ryba nie była warta owinięcia w taką fajną gazetę.
To mi przypomina, że wyczerpała mi się prenumerata.
Ryba psuje się od głowy.
Skąd wiesz?
To takie szczególiki, kolczyk w nosie, zarost, ponure spojrzenie.
To może wywalę rybę, a zatrzymam sobie gazetę?
Dobry pomysł. A, to dlatego kolacja była wczoraj tak późno. To Cyberser dwa tysiące. Wrzuć wszystkie składniki i najlepiej gdzieś się schowaj. Niestety, to nie jest przenośna wersja Cybersera, ale pech. Fajny kocioł.
Przypomina się liceum. Zrobiłem z czegoś takiego ciśnieniową.
Poczekaj. Tutaj znajduje się recepta na bobrzy ser po wenezuelsku. Będziesz potrzebował bobrzego mleka, oczywiście najlepszym będzie mleko wenezuelskiego bobra, trochę soli, soku cytrynowego oraz nieco śluzu. A co do szczegółów przygotowania...
Hej, a czemu preferujesz akurat Wenezuelę?
Słucham?
Powiedziałeś, że najlepsze mleko jest z wenezuelskiego bobra. Jakby bobry z innych krajów dawały gorsze mleko. Czemu preferujesz Wenezuelę?
Kurczę, dziwny jesteś, Larry. Jakkolwiek na drugiej stronie karty jest tego więcej.
To znaczy, że muszę kliknąć jeszcze raz, żeby dowiedzieć się, co napisali po drugiej stronie.
Sam się kliknij. Tu mamy receptę na bobrzy ser po wenezuelsku i przekąskę z kumkwata. Składniki to bobrzy ser po wenezuelsku i pocięty kumkwat. Jak rozumiem, nie chcesz usłyszeć nic więcej. Zgadłem? Fajny kocioł.
Przypomina się liceum.
To sól najwyższej jakości, zdrapana z kadłubu statku. Poproszę o sól, Lawrence.
To miało być śmieszne.
Och, a ty to możesz ciągle próbować być zabawny.
A teraz młody, dumny żeglarz zaprasza na naszą wersję disneyowskiego pana Lincolna. Witamy na benefisie. Najlepsze chwile z panem Clintonem. W roli głównej Willy.
Dziękuję. Dziękuję. Raz jeszcze dziękuję. I pozwólcie mi dodać, że bardzo wam dziękuję. Jestem waszym prezydentem. Hej, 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 poczekajcie chwilę, ja jeszcze nie zacząłem. A teraz bez dalszych opóźnień. Oto żarty. Przychodzi pół baby do lekarza, a lekarz pyta, co pani jest? Ba. Wiecie, jak jest najszybsze zwierzę świata? Dobrze, gepard. A jaki jest najszybszy ptak świata? Ptaszek geparda. Znasz moją żonę Hillary? Zrób tak, żeby była najpiękniejszą kobietą na świecie i żeby wszyscy ją lubili. I wiecie, co powiedział Jean? Powiedział, no dobra, pokaż tę cholerną mapę. <laughs> Dobrze się bawicie, co?